Siemaneczko ziomeczki. Witam was w kolejnym odcinku z epickich akcji brawlerów. Dzisiaj znajdujemy się w dziwnych okolicznościach. Ale to się za chwilę zmieni. Ponieważ, jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że udało nam się pokonać tego ulanego dzbana.
Sam jesteś ulany typiarzu.
No dobra gościu. Teraz nas wypuszczasz z tego wymiaru.
Okej. Wypuszczę was z tego wymiaru.
W końcu na wolności. Chwila, coś tu nie pasuje. Cholera. Ten debil nas wrobił.
Siemka nowi obywatele.
Kim ty jesteś?
Jestem królową tego wymiaru.
Jakoś na nią nie wyglądasz.
A ty nie wyglądasz na kogoś, kto może sobie pozwolić na chodzenie z gołą klatą.
No dobra. To tak to powiesz, gdzie tym razem utknęliśmy.
Witajcie w piekle.
Chwila, jak to w piekle? To znaczy, że my umarliśmy.
Jeszcze nie. Po prostu nazwaliśmy tak ten wymiar ze względu na wygląd.
Uf, to dobrze.
No nie wiem, czy tak dobrze, ponieważ teraz macie zasuwać do roboty. I to już.
Do jakiej roboty? Co my mamy robić?
Spytajcie się Zbyszka, mojego pracownika, on wam powie, co robicie.
Hejka. To ty jesteś Zbigniew? Tak. A kto pyta? Przysłała nas tutaj ta cała królowa i nas wygoniła do roboty. Mieliśmy się ciebie spytać, co tak właściwie mamy robić. Od długiego czasu nasza królowa szuka Brawl Passa, który prawdopodobnie znajduje się pod ziemią. Dlatego kopierowy. A co to takiego? To wy jeszcze nie wiecie. Czekajcie, pokażę wam filmik, który pokazuje, jak może on dokładniej wyglądać. Chwila. Możesz trochę cofnąć. Kurcze pieczone. Przecież to ten menel, który mi powiedział, jak się wydostać z słodkiego wymiaru.
Czekaj. To ty się z nim widziałeś? Tak naprawdę to jest Gale. Jest on ojcem dla naszej królowej. Wydaje mi się, że nie wysłał was tu przypadkiem. Podejrzewam, że on chce, abyście dokonali pewnej ważnej misji. Nie no, żartowałem. Jesteście zbyt ulani. No dobra widzowie, przepraszamy za Zbigniewa. Ale chyba się jakoś niepotrzebnie odpalił. Jeśli chodzi o dalsze przygody, to będziecie je mogli zobaczyć w następnych odcinkach. A teraz czas na wasze epickie akcje. Także zapraszam do oglądania.
Chwila. Przecież to jest moja kwestia. Co ty sobie myślałeś, jak nawet prowadzącym nie jesteś?
Sorry, myślałem, że się nie zorientujesz.
Wybaczcie moi drodzy za wpadkę. Także przejdźmy do waszych epickich akcji.
I'm the bee's knees!
Kiss my grits!
Hope you like bees!
Watch out, here I come! Pretty for pain!
El Primo is here.
Okay, let's go.
For pain and for glory! Ha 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 ha!
Let's get this party started!
Don't mess with my crew!
Feel the power of music!
Say hello to my little friend.
I want my mommy!
Primo Punch! <laughs> Face of Fury!
Bringer of Doom!
Let's go!
I am a creature of the night!
Don't mess with the ball! You wanna brawl? Bulldozer!
Don't mess with Jess! We can do this!
Hey, you broke my guitar!
Jess will fix it!
Yeah, boy. No! One beats the ball!
My excellence is undeniable.
Primo!
<laughs> More. Witness my power.
The spirits are calling my name.
Bear witness to my fitness.
Let's go.
Oh, hi, Mark.
You have been eliminated. I got you.
Who wants some T N T? I am a creature of the night. Here, birdie, birdie, birdie. Who? Have much fear, Mortis is here.
Why you bully me?
Don't mess with Jess!